Na ziemi to zawsze pod wodą lub śniegiem są drogi, po których nikt prawie nie chodzi. Tam wariat się czasem przesunie po niebie do ludzi na łodzi, wołając, że leci, a oni chwytają go w sieci. Wśród pól i rozlewisk tam białe są miasta, gdzie końmi handlują jedwabiem i siarką. Nad targiem wyrasta przejasny monastyr, chorały i charkot, ikona i koń, wędzidło i złota dłoń. Na ścianach gospody łańcuchy i sierpy, wesołek po udach się klepie i śpiewa. O ludzie, co żyje radością, choć cierpi, i ktoś się zaśmiewa, ktoś wódką go raczy, nim inny ktoś wezwie się patrzy. Z wyrwanym językiem niech skacze do woli, jak przygłup, co słowa nie może wykrztusić. Bo książę z krużganków o wzroku sokolim dziedziny strzec musi od ognia i zła, by poczuł lud, że ktoś oń dba. A książę mecenas za sztuką przepada, więc ściany pałacu malować mi każe. Czeladnik już farby i pędzle rozkłada, a w drzwiach stają straże i księcia brzmi głos, za pracę twą miecz albo trzos. Architekt, co dla mnie budował ten pałac, już nic piękniejszego nikomu nie wzniesie. Gdy skończył, przygoda go przykra spotkała, na zbirów się w lesie, jak raz napatoczył, a oni wykuli mu oczy. I zaśmiał się książę, aż sala zadrżała. I drżała, gdy odszedł, podobny do pawia. I stałem przed ścianą, co była tak biała, jak tego, co stawiał ją, twarz oślepiona, od łez nim się stała czerwona. Klęczałem przed bielą, nad pismem schylony, gdy przyszła ta dziewka, niespełna rozumu.
Czytała ruchami rąk moje ikony i śmiała się z tłumów, płakała nad Bogiem i piekieł przerażał ją ogień. I wstały płomienie ze wszystkich stron naraz. Ku niebu podniosły się dymu kolumny, w drzwiach koński pysk widzę i uśmiech Tatara, co księcia łbem dumnym za włosy potrząsa, a krew księciu spływa po wąsach. Dziewczyna w krzyk straszny, więc on w śmiech wesoły i szaty cerkiewne pod nogi jej ciska, a ona je wdziewa. Obraca się w koło i łza już jej wyschła, więc tańczy w podzięce przy uździe, przy głowie książęcej. Walczył ten złotym pojony ukropem, blach z kopuł cerkiewnych z ksiąg ogniem topiony. Zapada pomiędzy kopyta i stopy ze wzrokiem wlepionym w zasnutą twarz Boga i pyta, jak kochać ma wroga. Znów ciała chowaliśmy do wspólnych dołów, znów drogi krzyżowe, bez krzyża i chusty, po burzy o zmroku nad rzeką popiołu, pogański odpusty, śmiech krwi i ciał gra, płomyki się łączą w dwa. Z tej ziemi, co żywym nie skąpi pogardy, najlepsza jest glina do formy na dzwony. W ich dźwięku z tej ziemi ucieram dziś farby, do mojej ikony na suchej deszczuce jest miejsce na świat i na Stwórcę. Przemokły jak drzewo stojące na deszczu, koń schyla się, woda po sierści mu spływa, zbutwiałe zielenie i złoto na desce, co płacze jak żywa, to Stwórcy korona, czekają na koń i kona.